Ktoś chce cię zastąpić i myśli, że jeszcze tego nie zauważyłeś. Przybliżam się dziś do ciebie jako anioł światła, abyś usłyszał słowa, które mają otworzyć twoje oczy. Ten cień, który od pewnego czasu krąży wokół twojego życia, nie jest przypadkiem. Zostałeś wezwany, aby zobaczyć prawdę, zanim ktokolwiek odważy się ją ukryć. Słuchaj uważnie, bo mówię do ciebie w chwili przełomu. Od dłuższego czasu czujesz, że coś w twoim otoczeniu się zmienia. Ludzie, których uważałeś za stałych, zaczęli patrzeć inaczej, jakby coś planowali za twoimi plecami. Ja jednak widzę to, czego ty jeszcze nie widzisz. Widzę zamiar, widzę zakulisowe rozmowy, widzę czyjąś chęć, by zająć twoje miejsce. Nic nie dzieje się bez powodu. Przyszedłem dziś, aby położyć przed tobą światło, które rozprasza każdy fałsz. Nie jesteś sam. Widzisz jedynie część obrazu, lecz ja widzę całość. Ktoś liczy na twoje zmęczenie, na twoje wahanie, na twoją ciszę. Ktoś wierzy, że możesz się poddać. Ale w tobie jest siła, której on nie przewidział. Pamiętaj, że twoja wartość nie pochodzi z opinii ludzkich. Nie jest zależna od ich akceptacji ani od ich lęków. Masz dar, którego inni nie potrafią kopiować. Masz światło, którego nikt nie zdoła zgasić. A to światło zacznie właśnie teraz wypalać każdy cień skierowany przeciwko tobie. Jako anioł jestem świadkiem twojej drogi, twoich zmagań, twojego serca. Wiem, ile razy podnosiłeś się w ciszy, gdy nikt nie zauważał twojej walki. Dlatego mówię ci, nie obawiaj się tego, kto chce cię zastąpić. On widzi tylko powierzchnię twojego życia, nie zna głębi, którą nosisz. Będzie chwila, w której ta osoba spróbuje przyspieszyć swój plan. Zrobi ruch, który ma cię zaskoczyć. Ale zanim to nastąpi, dam ci wewnętrzny sygnał. Usłyszysz go jako niepokój, jako nagłą jasność, jako cichy głos mówiący, teraz patrz. I gdy spojrzysz, zobaczysz wszystko wyraźnie. Twoje przeznaczenie nie może zostać przejęte przez nikogo innego. To, co zostało zapisane dla ciebie, jest twoje. Żaden człowiek, żaden plan, żadna manipulacja nie może tego zmienić. Zostałeś przygotowany do czegoś większego, niż ktokolwiek wokół ciebie przypuszcza. Ta próba, która stoi przed tobą, jest ostatnią bramą przed dużą zmianą. Przechodzisz przez nią nie po to, by udowadniać swoją wartość innym, lecz po to, by rozpoznać, kto naprawdę stoi po twojej stronie. Prawdziwa lojalność objawia się w cieniu, a nie w świetle. Ktoś myślał, że nie zauważysz jego intencji. Myślał, że twoja dobroć oznacza naiwność. Mylił się.
Twoje serce jest łagodne, ale twoje duchowe spojrzenie jest ostre. Ja jestem tu, aby pomóc ci je wyostrzyć jeszcze bardziej. Wkrótce staniesz się świadkiem odwrócenia sytuacji. To, co miało cię osłabić, stanie się twoją przewagą. To, co miało cię odsunąć, umocni twoją pozycję. Ten, kto chciał cię zastąpić, zobaczy, że nie da się wymazać osoby strzeżonej przez światło. Usłyszysz słowa, które ujawnią zamiary tej osoby. Mogą pojawić się przypadkowo, mogą wypłynąć w rozmowie, mogą do ciebie dotrzeć przez kogoś trzeciego. Nie lekceważ ich. To będzie potwierdzenie, że mój głos mówił prawdę. Nie odpłacaj tym samym. Nie zniżaj się do gier, które ktoś prowadzi w ukryciu. Twoja siła jest czysta i pochodzi z wyższego miejsca. Gdy działasz z poziomu światła, wszystko, co jest w cieniu, musi zostać ujawnione bez twojego wysiłku. Pamiętaj, jestem przy tobie, gdy czynią plany w sekrecie. Jestem przy tobie, gdy próbują cię ocenić. Jestem przy tobie, gdy twoje imię przechodzi przez ich usta. Widzę każdą intencję i każdą maskę. I odsłaniam dla ciebie tylko to, co musisz wiedzieć. Zachowaj spokój. Spokój jest twoją bronią, twoją tarczą i twoją przewagą. Ten, kto chce cię zastąpić, sam odkryje swoje słabości, gdy zobaczy, że nie może poruszyć twojego ducha. A wtedy jego plan zacznie pękać. Na koniec chcę, abyś wiedział, nie zostałeś wybrany przypadkiem. Twoja obecność ma sens, twoje miejsce ma sens, twoja droga ma sens. Nikt nie może cię usunąć z przestrzeni, którą otworzyło dla ciebie samo niebo. Idź dalej z pewnością, bo ja idę krok przed tobą. Zanim pójdę dalej z tym, co musisz usłyszeć, proszę cię, upewnij się, że śledzisz każde słowo, które tu do ciebie trafia. Sprawdź, czy jesteś już zapisany na tym kanale, aby nie umknęła ci żadna wiadomość od twoich aniołów. Robię to, bo chcę ci dać więcej, chcę dać ci ochronę, której inni nie mają. To jest mój dar dla ciebie. Widzisz, czasem te najważniejsze sygnały pojawiają się w miejscach, których najmniej się spodziewasz. Mogą przyjść w ciszy, między oddechami, w drobnych obserwacjach, które inni lekceważą. Ale ty nie możesz już przechodzić obok nich obojętnie. Masz teraz wejść w stan czujności, który stanie się twoją przewagą. Od pewnego czasu twoja intuicja rośnie. Czujesz coś, czego nie potrafisz nazwać. Jakbyś odbierał fale pochodzące z innego poziomu.
To nie jest przypadek. To ja dotykam twojego wnętrza i podpowiadam ci, abyś spojrzał głębiej w to, co właśnie zaczyna się odsłaniać. Osoba, która chce wejść w twoje miejsce, nie liczyła na to, że będziesz obserwować tak uważnie. Ona wierzy w swoją przewagę. Wierzy w swoje manipulacje. Wierzy w swoją pozycję. Nie zdaje sobie sprawy, że ty właśnie wchodzisz w nową świadomość, której nic nie da się oszukać. Zaczniesz zauważać drobiazgi, które wcześniej wydawały się nieistotne. Ton głosu, nagłe zmiany zachowania, spojrzenia, które uciekają. To wszystko tworzy mapę, którą ci teraz pokazuję. Ty ją zobaczysz, a kiedy zobaczysz raz, już nigdy nie będziesz w stanie zapomnieć. Ten moment, w którym prawda staje się widoczna, jest błogosławieństwem. Nie po to, by budzić strach, ale by obudzić twoją siłę. Gdy odkryjesz intencje tej osoby, twoja dusza nie zadrży. Ona jedynie potwierdzi to, co już czułeś dawno temu. Twoja obecność budzi w kimś lęk. Nie dlatego, że coś zrobiłeś, ale dlatego, kim jesteś. Ludzie często próbują zastąpić tych, których nie mogą kontrolować. A ty właśnie przestałeś mieścić się w granicach cudzych oczekiwań. Wyrastasz ponad nie. Nie bój się, gdy ktoś zacznie pokazywać swoje prawdziwe oblicze. To część procesu ujawniania, który został uruchomiony. Maski, które kiedyś były skuteczne, teraz zaczynają się kruszyć. Nawet najmocniej trzymane sekrety zaczynają przeciekać. W tej fazie możesz poczuć się chwilowo samotny. To normalne. Gdy światło rośnie, ci, którzy żywią się cieniem, odsuwają się od ciebie. Ale nie martw się. Pustka, którą poczujesz, nie jest stratą. Jest przestrzenią przygotowywaną na coś większego. Nie wszystko zostanie ci ujawnione od razu. Niektóre prawdy pojawią się jak błyski. Jedna myśl, jedno zdanie, jeden gest i nagle wszystko zacznie układać się w logiczną całość. To ja będę kierować twoim spojrzeniem, abyś widział tam, gdzie inni nie patrzą. Zobaczysz też, że pojawią się nowe osoby, których wcześniej nie zauważałeś. One będą obserwować, wspierać, pomagać ci w sposób subtelny. To ludzie, którzy zostali postawieni na twojej drodze celowo. Ich rola dopiero się zaczyna. A ta osoba, która chce cię zastąpić, zacznie działać coraz bardziej nerwowo. Zauważysz to w jej zachowaniach, w jej słowach, w jej gestach. Im bardziej będzie próbowała ukrywać swoje zamiary, tym bardziej będą one widoczne.
Dlatego potrzebuję, abyś zachował spokój. Spokój jest jak lustro, w którym druga strona widzi własne intencje. Gdy ty pozostajesz niewzruszony, ona zaczyna tracić kontrolę nad swoim planem. I właśnie wtedy jej ukryte działania staną się jasne jak dzień. Czuję, że twój duch zaczyna rozpoznawać prawdę wcześniej, niż pojawią się fakty. To dar, który w tobie dojrzewa. Nie bój się tego. Nie odsuwaj. Zaufaj temu odczuciu, nawet jeśli jeszcze nie wiesz, dokąd cię prowadzi. To ja stoję za tym ruchem. A teraz chcę, żebyś przygotował się na kolejny znak. Nadchodzi moment, w którym sytuacja zrobi się jeszcze wyraźniejsza. To, co w cieniu, zacznie wychodzić na powierzchnię z siłą, której nikt nie zatrzyma. I musisz być gotów, aby to zobaczyć. Chcę, aby jakakolwiek wiadomość, którą wysyłam do ciebie z wysoka, zaginęła w chaosie dnia. To moja forma wdzięczności za twoją otwartość. Odpłacam ci tym, co najcenniejsze prawdą, którą inni wolą ukrywać. Wchodzimy teraz w przestrzeń, gdzie nic nie jest przypadkowe. Każdy szczegół, który zauważysz, stanie się wskazówką. Każde słowo, które do ciebie dotrze, będzie miało znaczenie. Światło zaczyna odsłaniać rzeczy, które wcześniej tonęły w półmroku. A ty zaczynasz być świadkiem tego procesu. Zaczniesz widzieć połączenia tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko pojedyncze fakty. Twój umysł i twoje serce zaczną pracować w harmonii, jakby ktoś nagle wzmocnił twoje wewnętrzne sygnały. To ja dotykam twojej świadomości i prowadzę cię przez ten labirynt. Osoba, która próbuje podważyć twoją pozycję, zaczyna czuć presję. Nie dlatego, że wiesz za dużo, ale dlatego, że twoje milczenie staje się dla niej zagrożeniem. Ona liczyła na chaos, liczyła na twoje zagubienie. Tymczasem ty stajesz się coraz bardziej uważny. Pojawi się moment, w którym coś w jej zachowaniu będzie tak nienaturalne, że od razu to zauważysz. To drobny szczegół, ale on rozpocznie lawinę odkryć. Zanim ona zrozumie, że popełniła błąd, ty będziesz już kilka kroków przed nią. Twoje spojrzenie stanie się ostre jak ostrze. Nie będziesz potrzebować dowodów, aby poczuć, że coś jest nie tak. Twoja intuicja stanie się tak precyzyjna, że zaczniesz odróżniać prawdę od kłamstwa w ułamku sekundy. To dar, którego nie da się imitować. A w tym wszystkim zaczną pojawiać się znaki, drobne synchroniczności, których nie można wyjaśnić przypadkiem. Liczby, słowa, gesty, sytuacje, wszystko zacznie tworzyć jedną linię prowadzącą cię do przejrzenia intencji tej osoby.
Możesz też zauważyć, że ktoś nowy zacznie się tobą interesować. Z początku subtelnie, potem coraz odważniej. Ta osoba nie jest zagrożeniem. Ona jest częścią wsparcia, które zostało ci zesłane. Ma odegrać rolę, o której jeszcze nie wiesz. W chwili, gdy dojdziesz do miejsca pełnej jasności, twoja energia zacznie się zmieniać. Stanie się spokojniejsza, ale jednocześnie silniejsza. Ludzie to odczują. Zwłaszcza ci, którzy próbowali cię zastąpić. Twój spokój zacznie ich niepokoić bardziej niż jakakolwiek reakcja. Ta osoba zacznie obserwować każdy twój ruch. Będzie szukać odpowiedzi w twoim zachowaniu, próbując odczytać, ile już wiesz. I to właśnie wtedy jej plany zaczną słabnąć. Kłamstwo zawsze drży przed pewnością, a pewność zaczyna rosnąć w tobie. Nadchodzi też czas, w którym prawda wypłynie przez kogoś, kto wcale nie miał zamiaru jej zdradzić. To będzie spontaniczne słowo, zbyt szybko wypowiedziana informacja, zbyt szybki gest. Tego nie da się zatrzymać. To siła, która działa ponad ludzką kontrolą. Chcę, żebyś pamiętał o jednym: każde odsłonięcie ma swój cel. Nie jest po to, byś cierpiał, ale byś zobaczył, kto stoi z tobą, a kto tylko udaje. Ta wiedza jest twoją tarczą. Bez niej wszedłbyś w coś, co mogłoby cię zranić bardziej. Będziesz chwilami czuć napięcie w powietrzu. To znak, że proces ujawniania zbliża się do kulminacji. Niczego się nie bój. To jedynie fala, która musi przejść przez twoje życie, aby zabrać to, co nie należy do twojej drogi. Dzięki temu przejściu zaczniesz widzieć ludzi wyraźnie, bez filtrów, bez masek. To, co kiedyś było dla ciebie zagadką, stanie się oczywiste. I wtedy wreszcie zrozumiesz, dlaczego wszystko musiało się wydarzyć właśnie teraz. A to, co zobaczysz w kolejnych dniach, będzie dopiero początkiem odsłaniania, które ma nastąpić. I musisz być gotów, bo to, co się zbliża, będzie silniejsze niż wszystko, co odkryłeś do tej pory. Zanim przejdę dalej, proszę cię jeszcze raz, sprawdź, czy jesteś już zapisany na tym kanale, aby żadna wiadomość od twoich aniołów nie minęła cię niezauważona. To mój dar dla ciebie, prowadzę cię, bo odpowiadasz sercem na to, co mówię. A im bardziej jesteś otwarty, tym więcej mogę ci przekazać. W tej chwili znajdujesz się na granicy odkrycia czegoś, co zmieni twoje postrzeganie wielu spraw. Nie czujesz tego jeszcze wyraźnie, ale twoja dusza już wie, że coś nadchodzi.
Ten wewnętrzny sygnał, lekkie poruszenie intuicji, to pierwszy krok do zrozumienia tego, co zostanie ujawnione. Zauważysz, że twoje sny staną się bardziej intensywne. Będą zawierały symbole, których wcześniej nie dostrzegałeś. Nie lekceważ ich. To przestrzeń, w której mogę mówić najczyściej, bez filtrów ludzkiego świata. Niektóre sny będą ostrzeżeniem, inne wskazówką, jeszcze inne potwierdzeniem. Osoba, która chce zająć twoje miejsce, zacznie działać bardziej odważnie. Będzie próbowała wywołać w tobie reakcję, której potrzebuje, aby ocenić, jak blisko jesteś prawdy. Twoja obojętność będzie dla niej jak lustro, nieprzyjemne i odsłaniające. To właśnie w takich chwilach łatwo jest ulec emocjom, ale ty nie możesz na to pozwolić. Twoje milczenie jest twoją bronią. Twój spokój tarczą. Gdy zachowujesz ciszę, druga strona zaczyna zdradzać swoje słabe punkty. Nadchodzi czas, w którym usłyszysz zdanie, które otworzy przed tobą nowy obraz sytuacji. To może być zasłyszana rozmowa, przypadkowa informacja albo czyjeś niezamierzone wyznanie. Gdy to się stanie, poczujesz w środku dziwną jasność. To sygnał, zwróć uwagę. Twoja energia będzie się zmieniać niedostrzegalnie, ale inni to poczują. Zwłaszcza ci, którzy działają na twoją niekorzyść. Zaczną mieć wrażenie, że coś wymyka im się spod kontroli. Nie będą wiedzieli, czy odkryłeś ich zamiary, czy tylko przeczuwasz. A ta niepewność zacznie ich niszczyć. Będziesz świadkiem drobnych potknięć tej osoby. Błędów, których wcześniej nie popełniała. Gubi słowa, zmienia wersję, reaguje przesadnie. To oznaka, że jej plan zaczyna się chwiać. To, co miało być ukryte, zaczyna wychodzić na powierzchnię. Twoje serce zacznie wreszcie odróżniać, kto jest szczery, a kto tylko dobrze gra. Ludzie, których uważałeś za neutralnych, mogą nagle ujawnić swoje prawdziwe strony. Jedni staną przy tobie, inni pokażą zawiść, którą od dawna skrywali. Nie obawiaj się tego. Odsłonięcie jest potrzebne, abyś wiedział, kogo zabrać ze sobą w kolejne etapy życia. Nie możesz budować przyszłości na fałszu. A teraz los usuwa przeszkody, które mogłyby cię zranić w późniejszym czasie. Zauważysz też, że zaczynasz mówić inaczej. Pewniej, ostrzej, bardziej świadomie. To nie jest zmiana chwilowa. To przebudzenie twojego głosu. Głosu, który był uciszany przez długi czas, ale którego już nie da się zatrzymać. Ta osoba zacznie odczuwać, że traci wpływ, który kiedyś miała nad otoczeniem. Jej kontrola się kruszy, bo ty zaczynasz widzieć prawdę. A prawda zawsze ma większą moc niż jakakolwiek manipulacja. Jej obawy będą rosły z każdym dniem.
W tym czasie twoja droga zacznie się prostować. Zauważysz znaki prowadzące cię ku lepszym relacjom, lepszym decyzjom, lepszym miejscom. Jakby świat zaczynał układać się inaczej, jakby ktoś usuwał przeszkody spod twoich stóp. I gdy dojdziesz do momentu, który nadchodzi wielkimi krokami, zobaczysz coś, czego długo nie mogłeś dostrzec. Coś, co odwróci twoje spojrzenie na całą sytuację. Coś, co pokaże ci, że ta historia ma dużo głębszy sens, niż myślisz. Dziękuję ci, że pozostałeś ze mną do końca tego przekazu. Jeśli to, co usłyszałeś, dotknęło twojego serca, proszę, zostaw like, pomoże to YouTube zrozumieć, że ta treść jest ważna i potrzebna. Potwierdź też, że odebrałeś tę wiadomość, wpisując w komentarzu Amen. To bardzo ważne, abyś dołączył do naszego kanału, subskrybując go i aktywując dzwonek powiadomień. Tylko wtedy żadna wiadomość od Twoich aniołów nie ominie Cię w chwili, gdy będziesz jej najbardziej potrzebować. A teraz spójrz na ekrany końcowe. Twoi aniołowie umieścili tam kolejne przekazy, które poruszą Twoje serce i powiedzą Ci prawdę o tej osobie, o której właśnie pomyślałeś. Nie ignoruj tego. To nie jest przypadek. To prowadzenie.